Florek.
No.
Potrzebuję 10 zł.
Bardzo miło mi Was gościć w czwartej odsłonie naszych przygód na kanale Karmel Movie Maker, gdzie jak zwykle witam Was kielonem i zagrychą. Tym razem komentujemy lombard w Trzebnicy, gdzie klimat jest wyraźnie inny niż w tym naszym głównym uniwersum. Klienci w dużej mierze przypominają tych samych typów spod Drezdenka. Ci sami lokalni filozofowie, ci sami amatorzy piwa od rana i te same tłumaczenia, dlaczego dzisiaj akurat muszą coś zastawić. A jednak w Trzebnicy widać pewien kontrast. Tu wszystko dzieje się jakby wolniej, bardziej ospale, jakby nawet patola była zmęczona sobą i nie miała już siły robić większego show. Szczególnie mocno widać to w podejściu pana za ladą. W Drezdenku ci sprzedawcy jeszcze próbują uśmiech, kilka słów do kamery, jakieś udawanie, że klient nie przyszedł z totalnym szrotem. A w Trzebnicy pan za ladą ma minę człowieka, który siedzi tam tylko dlatego, że inaczej musiałby siedzieć w domu i patrzeć w ścianę. Głos bez emocji, zero sympatii do kogokolwiek, a w oczach zmęczenie wszystkim, co się dzieje dookoła. Klient do niego mówi, a on patrzy tak, jakby rozważał, czy nie wyjść na zaplecze i nie zostawić tego całego interesu samemu sobie.
Podałem młodemu czarną ładowarkę.
Nie, bo ten telefon ja przyjmowałem.
Trzeba jednak uczciwie przyznać, ma do tego prawo. Jak ktoś 15 raz w miesiącu wpada pijany albo na ciężkim kacu, przynosi sprzęt warty może 20 zł jeszcze bez ładowarki z pretensjami, że ma być kasa od ręki, to naprawdę ciężko reagować inaczej. Ten człowiek wie, że zaraz wejdzie następny, opowie tę samą gadkę o tym, że potrzebuje tylko do poniedziałku i zniknie na zawsze. W takim klimacie trudno utrzymać choćby minimum cierpliwości, więc facet reaguje jak reaguje, chłodno i bez żadnych prób udawania. I to właśnie robi największą różnicę między tym lombardem a resztą uniwersum. Niby robią to samo, ale klimat inny. Tu nie ma śmieszkowania ani atmosfery, kolejna złota historia. Tu jest surowa rzeczywistość. Klient gada, a pan za ladą już w połowie rozmowy traci zainteresowanie i czeka tylko, aż przestanie. Widać to też po tym, jak potrafi rozmawiać z ludźmi, którzy nie są z patologii. Zwykła osoba, która przyszła z jakimś normalnym przedmiotem, też nie ma co liczyć na ciepłe przyjęcie. Nawet jeśli ktoś jest uprzejmy, mówi grzecznie, to reakcja pana za ladą i tak brzmi jakby po co zawracasz mi głowę. To nie wygląda na specjalnie złośliwe zachowanie, raczej na taki jego styl bycia. Bez entuzjazmu, bez udawania, że ktokolwiek lubi. Można się na to obrazić, można się z tego śmiać, ale raczej nie wygląda, żeby facet robił to po to, żeby komukolwiek dopiec. On po prostu działa jak automat. Przyjmij przedmiot, wyceń, wydaj kasę i koniec tematu, sayonara. Ale zostawmy ten ogólny klimat i przejdźmy do głównego mięsa. W odcinku numer 47, pięknie zatytułowanym Dej Pan 10 zł, pojawia się sytuacja, która idealnie pokazuje, z czym na co dzień musi mierzyć się lombard w Trzebnicy. Odwiedzili nas starzy bywalcy, ci sami, którzy funkcjonują w przeświadczeniu, że 10 zł należy im się jak emerytura. No więc wchodzi on, klasyczny klient, którego twarz pan za ladą zna już pewnie lepiej niż własne odbicie w lustrze. Podchodzi do okienka i zaczyna mamrotać w tym swoim języku, którego nie ogarnęliby nawet najlepsi tłumacze. Przez dłuższą chwilę nikt nie wiedział, o co mu chodzi. Dopiero po kilku minutach bełkotu udało się ustalić, że sprawa dotyczy jakiegoś Erwina, który miał być jego serdecznym kolegą, a jednak, jak twierdzi, okradł go z telefonu. Potem ten telefon miał trafić właśnie do lombardu i zostać wymieniony na alkohol.
Kolega mój kochany. I Erwin, ten zastawiał ten telefon, nie?
I tu piękne, w momencie kiedy Erwin miałby go niby okraść, nagle z pozycji kolegi spadł z pozycji wroga numer 1, którego, cytując naszego bohatera, wykręci suty na gorąco, jak go tylko spotka. Po chwili jednak wyszło, że może to wcale nie chodzi o żadnego Erwina, tylko o jakiegoś kulawego znajomego, którego też podejrzewa o ten czyn.
Kto to jest Erwin?
Nie Erwin, tylko ten taki kulawy, nie? No i to telefon u mnie z domu zginął.
Pan za ladą wciąż nie wiedział, o kim mowa, bo w tym lombardzie przewinęło się tylu podobnych typów, że bez konkretnego nazwiska nie ma szans dojść do sedna. Klient brnął dalej w swoją opowieść, dorzucał kolejne szczegóły, które zamiast coś wyjaśniać, mieszały sprawę jeszcze bardziej.
I nie może być tak, że on mi telefon sprzedaje tutaj za butelkę wódki, no. Ja go złapię i pani od niego nie bierze.
I to jest właśnie najciekawsze. Większość ludzi przychodzących do tego lombardu ma niezdrową potrzebę opowiadania swoich życiowych historii. Tak jakby pan za ladą był spowiednikiem, terapeutą albo kolegą od kielicha, a to przecież facet, którego interesuje tylko przedmiot i jego realna wartość. On ma sprawdzić, czy coś działa, określić cenę i ewentualnie wypłacić gotówkę. Nie obchodzi go, że potknąłeś się na chodniku, że kupiłeś piwo zamiast jedzenia, że kumpel cię zdradził albo że twoja dziewczyna uciekła z innym. To wszystko są opowieści, które powinni się zostawić dla kumpla od flaszki, a nie sprzedawcy w lombardzie. Pan za ladą zresztą cały czas powtarzał, że nie wie, o kogo chodzi, żeby klient podał w końcu imię i nazwisko. Na co usłyszał? To jakiś Dominik.
No, do tej pory nie wiem, o kim w ogóle rozmawiamy.
O kim rozmawiamy?
Imię i nazwisko.
Dominik.
Problem w tym, że Dominików przewinęły się przez te miejsce setki, a jakby tego było mało, nasz bohater doprecyzował, że chodzi o tego kulawego, co chodzi jak pingwin.
Dominik jaki? Przecież Dominików w Trzebnicy jest 50.
Ale jest Dominik, ten co tak kuleje, nie? On przychodzi do pana zawsze.
I teraz spróbuj zgadnąć, kogo ma na myśli, skoro połowa bywalców lombardu wygląda tak, jakby przed chwilą wróciła z planu Batmana jako statyści z ciemnych zaułków Gotham. Ostatecznie klient stwierdził, że przyjdzie z nim w poniedziałek i go pokaże.
No to ja go panu przyprowadzę w poniedziałek.
Nie ma mnie.
Tylko że tu pojawia się kolejny problem, bo w tej samej rozmowie obiecał też, że jak tylko go spotka, to spuści mu wpierdol. No i pytanie brzmi, czy on chce go przyprowadzić jako dowód, czy raczej zamierza zrobić z tego uliczną bójkę pod lombardem i kolejne zgłoszenie na policję. Chyba że wpierw mu chce spuścić wpierdol, potem przyprowadzić do lombardu, a potem ewentualnie pójdą wszyscy razem na piwerko. Znaczy wszyscy oprócz pana Zalady, bo coś nie wydaje mi się, że po robocie chłop miałby ochotę siedzieć w takim towarzystwie. On już się nasłuchał, napatrzył i nagadał z ludźmi, którzy traktują lombard jak bar mleczny albo przytułek. Po 8 godzinach na zmianie to ostatnie, o czym marzy, to dalsze gadki z tymi samymi twarzami przy innym stole.
No dobra, no to przyprowadzę Wtorek.
No ale w końcu panowie przeszli do interesów, chociaż interesem bym tego nie nazwał. Chodzi o to, że klient poprosił pana za ladę, żeby ten mu dał, a właściwie pożyczył 10 zł. Tylko wiecie, on nie przyszedł z niczym pod zastaw, nie przyniósł nawet ładnego uśmiechu. On nawet nie miał w sobie cienia pomysłu, że można tu wejść i wyjść jak człowiek, czyli coś zostawić, coś dostać. A on wszedł, rzucił hasło i czekał, jakby to była kolejna instytucja charytatywna, a nie miejsce, gdzie za kasę zostawia się towar.
No.
Potrzebuję 10 zł.
<laughs> To co pan chce zostawić?
Nic nie chcę zostawić.
No to co z powietrza pieniądze się nie wezmą.
No wiem, ale
Pan za lady zrobił wtedy minę, panie, chyba pomyliłeś miejsca. I ciężko mu się dziwić, bo tutaj się prowadzi biznesy, nawet te najmniejsze, a nie rozdaje się dziesiątek jak cukierków. To nie jest daj mi 10 zł, spiszesz dane z mojego dowodu, a jutro ci oddam, bo wszyscy wiedzą, że jutro to nigdy nie przyjdzie. I nawet sam klient doskonale zdaje sobie z tego sprawę, ale próbuje i tak, bo może akurat trafi na dzień dobrego serca.
proszę pana.
No jak?
Daj radę?
Nie da.
Nie da radę?
Nie da.
Jak? Tak pan piękną minę ma uśmiechniętą, to da radę.
Mam, bo się dziwuję tokowi myślenia.
Rozmowa miała swoją kontynuację, bo jak się okazało, klient w domu ma jakieś ładne zegary, obrazy, więc jutro przyniesie. Problem w tym, że on chciał gotówkę dzisiaj, a pana za lady gówno to interesuje. Tutaj nie działa system na słowo honoru. Gotówka za towar, w innym wypadku nie zawracaj mu gitary.
Ale mam piękne te zegary.
Ma pan piękne zegary?
No, ale nie, no to muszę tu Pękowa jechać.
No to już, szorować do domu po zegary.
I to jest właśnie ten moment, kiedy można zrozumieć, czemu gość za ladą ma taką kwaśną minę. Jak to się cieszyć z życia, skoro codziennie ktoś przychodzi i próbuje cię wkręcić w najtańsze numery. Żeby go jednak trochę przekonać, klient zaczął kombinować. Obiecywał, że jak tylko dostanie w swoje ręce te zegary, to da mu je za darmo.
Ale jutro będę. Pan jutro nie jest.
Jestem.
Jutro?
Ta.
No okej.
No widzi pan, to się dobrze składa. Ja jestem, pan jutro będzie miał zegary, to jutro się coś pożyczy.
Obrazy piękne.
No i weź tu bądź mądry. Człowiek ci mówi, że da ci zegar, ale najpierw musisz dać mu dyszkę. Pan za lady jednak nie pękł. Powiedział krótko i wyraźnie. Nie da. Pieniądze nie biorą się znikąd. To jego słowa.
Da radę?
Nie da.
Dyszkę?
Nie da.
Jak?
No normalnie, no nie da, no nie biorę się powietrze znikąd.
I tu miał absolutną rację. To jest właśnie największy problem takich klientów. Oni dobrze wiedzą, jak działa świat, wiedzą, że nic nie ma za darmo, że kasa nie spada z nieba, ale mimo tego liczą, że znajdzie się ktoś, kto się nad nimi zlituje i zagra w ich grę. Oni oczekują, że świat dostosuje się do ich potrzeb, zamiast samemu ruszyć tyłek i zarobić. Pod jednym z nagrań ktoś napisał komentarz, który idealnie podsumowuje tę sytuację. Tak się kończy pomaganie z dobrego serca jakimś sławkom, dominom i innym. Lumpy sobie zrobiły z lombardu Caritas. Raz im coś dasz, to potem trudno się opędzić, bo będą przychodzić regularnie z wyciągniętą łapą i tylko day, no day, no day, day. Koniec cytatu. I w tym coś jest.
Bo ten klient, choć na pierwszy rzut oka wydaje się miły, nawet sympatyczny, to w momencie, w którym zaczyna żebrać o 10 zł, cała sympatia znika. I zamiast człowieka widzisz cwaniaka, który chce wyżulić od ciebie drobne, bo mu brakuje na już wiadomo co kurwa mać. Rozmowa jednak nie skończyła się od razu. Klient, czyli ten sęp, dalej próbował się podlizywać. Zaczął chwalić telefony w lombardzie, mówił, jakie to ładne są modele, ale pan Zalady nie dał się złapać na tanie pochlebstwa. Odpowiedział mu chłonno, że wie, że są ładne i że ciężko się na nie pracuje. Czyli w skrócie, że sobie popatrzysz i pogadasz, to jeszcze nie znaczy, że dostaniesz.
Piękne telefony pan ma.
No. Ciężko się pracuje na to, żeby mieć.
No a
Potem klient nagle zmienił temat i zaczął pytać o ceny laptopów, telefonów. Chodził po lombardzie jak po galerii handlowej, tylko że kieszenie miał puste. Powiedział nawet, że chce kupić laptopa dla dziewczyny. Pan Zalady spojrzał na niego pytająco, przecież nie ma pan dziewczyny. I miał rację, bo wyglądało to raczej na zmyśloną historię, ale klient się upierał, że jednak ma, że chce jej zrobić prezent. Problem w tym, że nie miał zamiaru zarobić na tego laptopa ani grosza, a więc cała ta bajka kończyła się na tym, że zamiast laptopa dziewczyna dostanie co najwyżej kilka puszek po harnasiu.
to jak za darmo, to bym sobie laptopa kupił.
Którego pan chce laptopa kupić i za co?
Za pieniądze, no. Bo to dla kobiety, nie?
Pan nie ma kobiety.
A już jest nowa. Już jest nowa.
Nowa.
Mimo wielu prób gadania i obietnic, pan Zalady nie dał się złamać. Powiedział wprost, że już raz kiedyś dał komuś taką dyszkę, ale drugi raz nie zamierza.
Panie Sławku, kończymy tą rozmowę. Pożyczyłem rano panu raz z dobrego serca,
Dokładnie tak. Szanuję pana.
ale drugi i trzeci raz to się zrobi normą.
I tutaj akurat trzeba mu przyznać rację. To nie jest Caritas, tylko Lombard. I on, mimo że często budzi niechęć, potrafi walnąć taką życiową sentencją, że człowiek kiwa głową z uznaniem. Po kilku odcinkach z nim naprawdę można gościa polubić, bo widać, że ma w sobie sporo rozsądku. A kto nowy, niech kliknie subskrybuj na dole, bo dobijamy do 100 tysięcy subskrypcji. Fakt, brakuje jeszcze jakieś 98 tysięcy, ale nikt nie zabroni mi marzyć. Po tym teatrze przyszedł następny klient. Ten chciał 20 zł, również na wczoraj i też przyszedł z pustymi rękami. Scena trwała krótko, pan Zalady powiedział nie i temat się zamknął, klient wyszedł, żeby nie robić kolejki.
Jakby nie było.
Co potrzebujesz?
Poważnie? Dwie dychy. No to właśnie o to chodzi. Dobra, to na razie.
Trzymaj się.
I nim przejdziemy dalej, wbijaj na mojego Instagrama karmeniu95, zostaw mi tam followersa, bo tak. Za to trzeci klient już coś przyniósł, żelazko. I to nie byle jakie, bo to samo żelazko, które zostawiał już kilka razy wcześniej. Opowiadał przy tym, jak mu ciężko, jak ma dużo rzeczy na głowie.
Coś taki zmęczony?
Jak widzę żelazko, to jestem zmęczony.
Nie, bo teraz wszystko na mojej głowie, ojciec do szpitala poszedł na operację na ten
Pan Zalady aż się roześmiał i spytał, co on takiego ma na głowie.
<laughs> A co ty masz na głowie, chłopie?
paluch i...
<laughs> No jak?
Klient odpowiedział, że musi zrobić opłaty, zakupy i ugotować coś do jedzenia. I tu pan Zalady znowu nie wytrzymał, bo dla niego to nie jest żadna ciężka praca, tylko zwykłe obowiązki domowe.
No kurwa, moć teraz w piątek muszę iść z nim do bankomatu, iść opłaty porobić, zakupy porobić, ogarnąć, sprzątać, ugotować.
Jeszcze jakbyś powiedział pójść do pracy, robić.
A to nie jest praca?
To są zwykłe obowiązki domowe.
Klient się oburzył, twierdził, że nie leży do góry kutasem i że ciężko pracuje na swój byt. Problem w tym, że skoro piąty raz zastawia to samo żelazko, to raczej nie wygląda na to, że gdzieś pracuje. I tu pan za ladę miał rację, bo serio, czy ktoś z was zna kogoś, kto mając pracę musiałby co chwilę iść do lombardu i zostawiać żelazko? No właśnie, i dał mu te 30 zł, chociaż wszyscy wiedzą, że to żelazko warte jest tyle samo nowe. Ale dał, żeby zamknąć temat. Nawet nie potrafisz docenić, że od ciebie tylko biorę te żelazko. Miał mu jeszcze rzucić pan za lady.
Nigdy nie potrafisz docenić tego, że tylko i wyłącznie od ciebie te żelazka biorę. Od nikogo innego bym nie wziął.
No.
I tu właśnie wychodzi na jaw, że takie lombardy to nie tylko miejsca z handlem, to zbiorowiska ludzi, którzy traktują je jak bank dla biednych, tylko bez zabezpieczenia. A pan za ladą musi tego wszystkiego słuchać. I wiecie co? Z perspektywy widza te historie mogą być śmieszne, ale z perspektywy gościa, który tam siedzi na co dzień i wysłuchuje tych bajek, to naprawdę smutne. On musi decydować, kto dostanie parę złotych, a kogo odprawi z kwitkiem, a potem jeszcze mierzyć się z ich pretensjami, że nie chciał im pomóc. I szczerze, bardziej niż tych klientów rozumiem właśnie jego. Tu masz anotację do poprzednich trzech odcinków, jakie nagrałem na tym kanale. Jeżeli jesteś prawdziwym fanem, masz obejrzeć wszystkie, bo inaczej spotkamy się w Sądzie Najwyższym i inaczej sobie tam porozmawiamy. Młody padawanie, wać panie, wylisz mi sranie.